Napisałem tekst, bo widzę tutaj większość Państwa wychowała się w epoce Beatlesów, że tak powiem. I napisałem tekst do muzyki, do piosenki Beatlesów. Co prawda bez wiedzy, nie mogłem się dodzwonić do McCartneya, ale sobie pozwoliłem i Państwo ocenicie, czy tekst jest piękny. Myślę, że jest piękny. To jest do piosenki Anti-Lover. Nie mogę dać ci nic, prócz smutku nieba, prócz dnia jak zeschły liść, nocy jak heban. Nie mam nic. Nie mogę dać ci nic, prócz gwiazd na niebie, prócz łąki pełnej traw, liści na drzewie. Nie mam nic. Otwórz, to ja przychodzę znów i nie mów nic, tylko kochaj. Nie mogę dać ci nic, prócz moich marzeń. To wszystko daję ci. Wiem, że to mało, wybacz mi. Otwórz, to ja przychodzę znów i nie mów nic, tylko kochaj. Nie mogę dać ci nic, prócz mej miłości. I gdy zapuka w drzwi, ty ją najprościej przyjąć chciej.
Dziękuję.
To on śpiewa i tylko dla ciebie, tak jak zakończyłaś swój wiersz. Haniu, na zupełne zakończenie mała niespodzianka dla ciebie. Chciałabym zaprosić do interpretacji głosowej twoich wierszy trzy osoby, żebyś usłyszała, jak twoja wrażliwość przefiltrowana jest przez inne wrażliwości. Bardzo prosimy.
Razem, drodzy Państwo, z ogromną przyjemnością zaprezentuję Państwu jeden z przepięknych wierszy twórczości Hani Guz. Wiersz nosi tytuł Każdy człowiek. Każdy człowiek ma w sobie wartość od chwili, gdy duszę otrzymał. Nieważne jak żyje, co robi, bezwartościowych ludzi nie ma. Bo może spojrzy za horyzont alkoholik, gdy otrząśnie się z błota. Jak dużo staruszka ma w sercu miłości, nie tylko dla kota. Każdy człowiek sam sobie jest panem, bo wolną wolę dał mu Bóg. Decyduje, którą pójść drogą i który przekroczyć próg. I dźwigają ludzie swą miłość trudną drogą w zbyt ciężkie dni. Każdy człowiek należy do Boga. Bezpańskie bywają tylko psy.
Ten tytuł szczególnie jest mi bliski. Dziękuję Ci, Haniu, bo odbieram, jakbyś dla mnie napisała ten wiersz. Dziękuję bardzo. Biała róża. Wbrew naturze, wbrew zasadzie, biała róża w listopadzie. Cicha, skromna, taka śliczna i niezłomna i liryczna. Deszcz ją smaga, wiatr ją kładzie, uśmiech niesie w listopadzie. O miłości z wiatrem gada i w pesymizm nie popada. Nauczona przez człowieka, ciągle tęskni, ciągle czeka, żeby skryć się, ma w tym cel, pod zimową, śnieżną biel.
Zanim przeczytam wiersz naszej dzisiejszej tutaj bohaterki, to dwa słowa takiej refleksji. Otóż gratuluję Ci, Haniu, tej odwagi, że udało Ci się wyciągnąć z tej szuflady to, co my dzisiaj widzimy, bo rzeczywiście, jak samo Państwo słyszycie, jak takie perełki mogły w tych szufladach leżeć. Gratuluję i dziękuję, że wybrałaś nas, że możemy to przeczytać. Dziękuję. Wiersz ludowego poety. Siadł na progu poeta ludowy, ze łzą w oku popatrzył na świat. Ołówkiem podrapał się w głowę i powrócił do swych młodych lat. Na zwyczajnej kartce papieru powstał gwarą pisany wiersz. Rodził się ze zdumieniem szczerym, jaki dziwny ten świat i ta wieś. Nagle zerwał się porwisty wiatr, wiersz poecie wyszarpnął z dłoni, razem z wierszem młodość mu skradł, zmiętą kartkę po całej wsi gonił. I zaglądał na każde podwórko, wiersz nadziwić się nie mógł znów. Szukał gniazda w oborze z jaskółką i pastuszków nie było, i krów. Chciał oberka zatańczyć przy studni, do drewnianej chałupy wpaść. W cembrowinie woda nie dudni, a w ogródku już nie ma malw. Choć wiatr nosił wiersz po wsi całej, mówić gwarą nikt dziś nie umie. W rowie leży zmoczony, zbolały. Nikt go nie chce, nikt nie rozumie. Nie spełniły się również marzenia, że się w książce zagnieździ jeszcze. A wśród ludzi przyjaciół też nie ma. Potem słowa rozmyło deszczem. Nie ta wieś, nie dzisiejszy wiersz, już go nie ma, po świecie nie goni. Tylko smutny, jesienny deszcz nad niebogą ciche łzy roni.
I widzisz, Haniu, nie pytamy, co poeta miał na myśli. Drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do zabrania tego snu ze sobą do domu. Bardzo dziękuję.
Ja jeszcze chciałabym parę słów powiedzieć. Chciałabym bardzo podziękować panu Robertowi Mazurkowi za to, że dopomógł mi wydać ten wiersz, że się tym zajął. Chciałam podziękować panu Dariuszowi Gałanowi za to, że Był przy mnie, wspierał, nawet przyjeżdżał, dużo, no, pomagał, bardzo dużo pomagał. Chciałam podziękować też mojej siostrze za to, że wysłuchiwała tych moich wierszy i tej mojej koleżance, która tu jest na sali. No i chciałam podziękować mojej mamie, jeśli mnie słyszy, to na pewno bez niej by tych wierszy nie było.
Pani Haniu, to tak naprawdę to my bardzo dziękujemy, bo gdyby nie Pani, to nie moglibyśmy się dzisiaj tutaj spotkać. Bardzo dziękuję, że zechciała Pani podzielić się z nami swoją poezją i wydaje mi się, wręcz jestem pewny, że dzisiaj w Radzyniu nie jedna osoba wieczorem będzie śniła o poezji. Proszę przyjąć te skromne kwiaty jako wyraz naszej wdzięczności. I chciałbym również jeszcze bardzo podziękować pani Urszuli Pietras za te przepiękne grafiki, które tutaj można oglądać na takiej mini wystawie, którą żeśmy zaaranżowali. Pani Ulu, proszę przyjąć również te kwiaty jako wyraz naszej wdzięczności.